Ja z Dealem zawsze i pewnie na zawsze. To są ludzie, którzy bardzo mi pomogli w ogóle się pozbierać do kupy, bo Szwed S W D był osobą, która mi zlepiła pierwszą płytę z jakichś tam moich pomysłów i, i kawałków nagrywanych na dyktafonie, mm, więc tam zawsze, no nie? Ale mieliśmy po prostu taki czas z W C kami, siedzieliśmy na pawilonach, imprezowaliśmy. Od początku razem z S W D i z Deal Gangiem, w którym ja już byłam wcześniej w ogóle, ale to jeszcze tam wskoczę zaraz.
Dobra.
Ym, kumplowałam się z Madą, z Madą i z Kajtkiem Z N W P i oni byli takimi moimi pierwszymi ziomkami rapowymi.
To czemu nie alkopoligamia w tamtym czasie? Bo Z N W P przecież wtedy
O.
Bo ju-, bo już deal.
było... Okej.
Bo ja byłam już w dealu, bo
Czyli ty zrobiłaś deala z dealem, ale jeszcze nie cała Polska o tym wiedziała, tak? Na tej zasadzie to było na początku, czy...
to jej to jeszcze tak, bo je, jo, o Boże.
O, dawaj, dawaj, Opo-
No.
Dobra, nie wiem ile miałam lat, szesnaście albo siedemnaście i byłam e, gościnią w składzie M S N e, grochowskim, gdzie nawijał C B R, Kosel i załoga.
opowiedzmy sobie. Mhm.
I my żeśmy nagrali w ogóle singiel, który się nazywał Komera. I ja tam nawijam, że re-, śpiewane refreny są beznadziejne <laughs> i tak dalej, więc szczyt hipokryzji w ogóle, znaczy, dobra, inaczej, szczyt rozwoju
A jak? Tak,
Tak, tak.
mentalnego.
Mów, mów, mów tak, jak wszyscy
właśnie.
Eee,
mówią, czyli po prostu no, się rozwijam, zmieniam poglądy.
Tak.
Chuj, że te fundamentalne kiedyś.
znaczy, i, ale to o tym jest jeszcze, to jest jeszcze inny wątek, bo ja w ogóle w-, na tamte czasy nie miałam za dużo przykładów, jak robią to dziewczyny, więc ja myślałam, że ja muszę obniżyć krtań
Aha.
Me too.
i że ja muszę nawijać,
Me too.
Rapować jak chłopaki.
Oczywiście, że tak.
rapować, bo, ale wiesz, bo nie było blueprintu dla mnie.
O, ale oczywiście nie musisz mi tego...
Dopiero potem zobaczyłam teledysk Wdowy i binge'owałam na M T V, jedząc czekoladkę sobie i bułeczki i oglądałam raperki, no nie? Więc nagraliśmy, słuchajcie, ten kawałek i y, C B R wypalił na swoim kompie na pececie demo i my żeśmy pojechali do Hemp Shopu i puściliśmy to im i nigdy tego nie zapomnę.
Miałam to samo.
Wilku siedzi przy ladzie w Hemp Shopie, słucha, chilluje, potem podnosi wzrok i tak mówi, to ty rapujesz? A ja taka, tak. Nie? I, i tak się zaczęło. I później, i później właśnie mm, nawijałam tam z chłopakami, tam był taki fam, e, w ogóle zrobiony, też z Żarym i Bilą tam wpadał, byliśmy jakby młodzikami, młodzikami e, rapu e, w Deal Gangu, więc już wtedy tam byłam.
Mhm.
I wtedy ja trochę odbiłam od tego rapowania, bo miałam bardzo dużo tańczenia i wtedy trochę zaczął się mój hustle, jeżeli chodzi o zarabianie na życie. Więc musiałam się y, y, przy tym tańcu zatrzymać. No i później wydałam tą pierwszą płytę właśnie u Szweda, bo byłam w Deal Gangu i zawsze tak było. Mm, I zawsze największa miłość. A później po prostu chillin', E, z Z N W-pami i właśnie z całą ekipą. Później tam Knapiwo dotarł. No i żeśmy założyli W C K. I w momencie, kiedy zaczęliśmy wydawać W C K, to ja po prostu z-, zaczęłam wydawać W C K, no bo z nimi na co dzień byłam, więc that's it, that's basically it.
Mhm. Czyli tak jakby naturalnie to, nie tak, na, wiesz, że nie wiem, y, ktoś był niezadowolony, albo że postanowiłaś, że jesteś już tak y, turbo jakby mocna, że ty chcesz sama i odchodzisz. To rozumiem, że tam żadnej złej krwi nie było, po prostu wyniknęło to naturalnie z rozwoju.
Tak, totalnie. Zresztą jeszcze miejskie stery wydawałam w Dealu.
Mhm.
E, dopiero For Funk wydałam z solowych płyt. Tak, no jasne. Chciałabym być tutaj, mm, wiesz, interesująca i robić skandale, ale zupełnie nie jestem taką osobą. Jestem mega dogadywalna, no nie?
To był live z Ryfą, bez skandali.
<laughs> Możemy już kończyć, dziękujemy.
Rap News. Rap News.